Yeah, it's a little No, our help desk can do it.
Cześć kochani, witajcie wszyscy. Pewnie się nie spodziewacie, że teraz będę do Was mówić, bo widzieliście te krótkie urywki właśnie z lotniska. No ale tytuł mówi sam za siebie, także nagrywam już z domu, bo w Polsce nie dałam rady nic nagrać, bo rozchorowałyśmy się z Niunią, także dogrywam to już po powrocie, żeby Wam po prostu wyjaśnić, co się stało, jak to było, o co chodziło. Mówiłam, trochę wspominałam w późniejszych vlogach, ale jakbym nie nagrała tego, to pewnie byście nie wiedzieli, o co chodzi, bo nie wyjaśniłam tego tak dokładnie. Więc słuchajcie, co się stało. Nie wpuścili nas na samolot. W ten oryginalny dzień, kiedy miałyśmy lecieć, byłyśmy na lotnisku z bagażami, ze wszystkim i po prostu nie wpuścili nas na samolot. Ła, ła. Nie będę tu się wiele rozwlekać, dosłownie 2-3 minuty, 5 może wyjaśnienia. Leciałyśmy liniami Lufthansa i ja przez stronę Lufthansy kupiłam bilet. Natomiast pierwszy nasz lot z Chicago do Monachium miał być liniami United. Poczekajcie, bo to jest straszne echo, może pójdę gdzie indziej. Już jestem. Tutaj chyba też echo, ale trochę mniejsze. Chciałam, żeby był jakiś ładny kadr jesienny. Tak, czyli pierwsza część tego lotu to było United, a pozostała to była Lufthansa, ale oni są grupą Star Alliance, czy Star Alliance, coś takiego. Więc myślałam, że to nie robi żadnej różnicy, po prostu kupuję na stronie Lufthansy, ale Lufthansa wynajmuje, czy tam współpracuje z United, nie wiem, jak to działa, nie gra roli. I latałam tak nieraz, więc nie myślałam, że to będzie jakiś problem. I słuchajcie, przyjechaliśmy na lotnisko, idziemy do odprawy bagażowej i byliśmy naprawdę dużo, dużo wcześniej na lotnisku niż mój wylot, bo chyba 2 godziny, godzinę, nie 2 godziny, może 10, 2 godziny 15, tak dosyć długo. I no i pierwsze co, no to szliśmy oddać bagaże, później jeszcze przed odprawą paszportową myślałam, że sobie posiedzimy jeszcze. Idziemy oddać walizki. I co się okazało? Słuchajcie, skanują mój paszport i no ja mówię, że podróżuję tylko z dzieckiem, że we dwoje lecimy, we dwójkę. Oni nie widzą w systemie, żeby niunia była dodana do mojego biletu, bo ona nie miała swojego biletu, ponieważ jeszcze nie ma 2 lat, więc nie miała wykupionego jakby swojego siedzenia, swojego fotela, tylko podróżowała jako małe dziecko, jako infant.
No i tak ja to wszystko zabukowałam, tak to było kupione, zamówione, zapłacone i tak dalej. Więc ja pokazuję im ten e-mail, oni mówią, że tak, okej, zgadza się, ale u nich w systemie to wygląda całkiem inaczej. No więc no, pytają się tam jednej osoby, drugiej, trzeciej, przychodzi jakiś tam supervisor, który był akurat nie wtedy tam na tej zmianie, próbuje coś zrobić w tym systemie, tam kombinują, stoją, my już tak stoimy, patrzymy na siebie, Niunia zmęczona, bo to lot miał być na 7 wieczór, no to ale musieliśmy wyjechać dużo, dużo wcześniej, więc musieliśmy z drzemki ją wybudzić pierwszej. No ogólnie tak ona była zmęczona, my już chcieliśmy by być po wszystkim. Więc ci wszyscy pracownicy tam między sobą debatują, dyskutują, co tu zrobić, jak to zrobić. I to, i tamto. No i system nie przepuszcza, nie przepuszcza, nie przepuszcza. Po jakimś czasie zdecydowali, że będą dzwonić do kogoś po pomoc, więc zadzwonili do Lufthansy w Chicago. Czas oczekiwania był 20 minut. Ta pani tak powiedziała. No więc czekała na telefonie, w międzyczasie przyszła druga, która z nią wcześniej o tym rozmawiała i mówi druga, no to, że dzwoni do Houston, do Lufthansy, więc tamta szybciej się dodzwoniła chyba w 10 minut, no ale ten czas tak uciekał, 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 my tam staliśmy już ponad pół godziny, no i słuchajcie, w końcu się do kogoś dodzwonili. Nie wiem już, ile czasu nawet minęło, w każdym razie mężczyzna, który odebrał, z którym te panie rozmawiały, znaczy jedna z tych pani rozmawiała, udało mu się dołożyć Niunię tak jakby do mnie, do mojego biletu, wszystko razem podpiąć pod jedno, także super, byliśmy zadowoleni, że wszystko już jest ok i tak dalej, i tak dalej. No <laughs> i co? I później ta pani spojrzała na tą drugą i mówi: what about the bags? Czyli co z walizkami, co z bagażami, nie? I ona mówi, że no już się rozłączyła. Ona tego nie potrafiła jakoś zrobić w tym systemie, który ją nie puszczał, więc ja mówię, że to nie ma problemu, że my możemy lecieć bez bagaży i po prostu niech bagaże do nas później dolecą na drugi dzień, czy tam na trzeci dzień, kiedykolwiek tam Lufthansa będzie lecieć. Ona mówi, że no nie da się tak. Nie mogą bagaże lecieć beze mnie, a ja nie mogę lecieć bez bagaży. A czas, do którego trzeba te bagaże odprawić, patrzę tutaj na dół, mam kamerę dla niej. A czas, Jezu, nie mogę się wysłowić. A czas, który był przeznaczony na jakby oddanie tych bagaży i wysłanie ich po prostu już tam do samolotu, czas już minął.
Dosłownie 5 minut temu, także no proszę iść przebukować sobie samolot. Ja mówię, że co? Że to jest niemożliwe. My już tu stoimy, wszystko załatwiliście i teraz nie mogę lecieć? Co z moimi bagażami? Dlaczego nikt tego nie zrobił od razu i tak dalej? Ona mówi, że no nic już teraz nie mogę dla pani zrobić, bardzo mi przykro, proszę iść do Lufthansy i przebukować sobie samolot. I oddała mi paszport i koniec, po prostu obróciły się do siebie, zaczęły rozmawiać. Ja mówię, czy mogę przebukować tutaj? No nie, bo pani kupowała przez Lufthansę, więc United tego nie może dla pani zrobić. Musi pani iść. Na końcu korytarza jest, na tym samym terminalu jest Lufthansa, więc idziemy do Lufthansy, bo miałam nadzieję, że może jeszcze jest jakiś lot późniejszy, wieczorny, nocny, cokolwiek. Mimo tego, że ja leciałam o 7 wieczór do Monachium, myślałam, że może będzie leciało, nie wiem, o 8, 9 do Frankfurtu, może jakoś tak mi to załatwią, żebyśmy nie musiały wracać do domu. Okazało się, że podeszłyśmy tam do stanowiska Lufthansy, no i pytają się, czy lecę do Tokio. Ja mówię, że nie lecę do Tokio, lecę do Monachium. No to będzie ekipa od lotu do Monachium będzie dopiero za półtorej godziny. No więc tak patrzymy na siebie. <laughs> No to kiepsko. Więc zadzwoniłam do Lufthansy na infolinię. Okazało się, że absolutnie nic się nie da zrobić. Jedyne, co mogą mi zaproponować bez żadnej dopłaty w tej samej cenie, to jest przebukowanie biletu, zmiana po prostu biletu na następny dzień. Też przez Monachium tak miało być, ale już nie United, tylko Lufthansą. No i tak, tyle. I to na tyle, po prostu Luna. <laughs> Ludzie tu chodzi koło mnie. No i tyle. Musieliśmy wracać do domu i na drugi dzień miałyśmy lot, ale już niestety nie wieczorny, tylko lot był popołudniowy, bo wylatywałyśmy z Chicago chyba o 3 godzinie. Także no to nie był taki lot, jak ja chciałam, bo chciałam, żeby był wieczorny, żeby Niunia spała, ale było co było. Słuchajcie, taki krótki update i w następnych vlogach zobaczycie, jak wyglądał w końcu ten mój lot do Polski i będą vlogi z Polski. I to tyle. <laughs> To tyle, kochani, w kwestii tego wyjaśnienia. Wrzucę Wam to jak najszybciej się da. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Dziękuję Wam serdecznie. Pa, pa!